Dzisiaj o poranku na swoim koncie twitterowym Cezary Kulesza ogłosił, że nowym selekcjonerem reprezentacji Polski został Michał Probierz. I może zacznę od tego, że powiedzmy sobie szczerze, wybrańcem ludu był Marek Papszun, choć ja do tych wybrańców ludu naprawdę nie mam zbyt dużego przekonania. Dlaczego? Bo pamiętajmy, że już w przyszłości lud wybrał dwóch trenerów i te, te, te wybory nie były po prostu najtrafniejszymi wyborami w historii polskiej piłki, bo przypomnijmy sobie, że tymi już wyborami był Janusz Wójcik, który poza srebrnym medalem dziewięćdziesiąt dwa w Barcelonie mm, nie osiągnął już tak naprawdę z tą reprezentacją zupełnie nic i był też Franciszek Smuda, który no mm, chyba wszyscy już, którzy oglądacie mój kanał i ja, pamiętamy, jaką klęską skończyło, skończyły się według mnie najważniejsze mistrzostwa w naszej historii, bo uważam, że potencjał w mistrzostwach w Polsce i na Ukrainie mieliśmy przeogromny i myślę, że gdyby trenerem był na przykład choćby Henryk Kasperczak czy jakiś obcokrajowiec, myślę, że ta historia zakończyłaby się jednak mimo wszystko inaczej, a trener Smuda jaki był, jaki jest, wszyscy wiemy, ale dobrze, to nie jest właściwie odcinek o tym, co było, tylko o tym, co przed nami. Selekcjonerem, jak już mówiłem na początku, został trener mm, Michał Probierz i wiem, że zaraz mi tu w komentarzach będzie wysyp krytyków trenera Probierza, że mm, kolesiostwo ze strony Cezarego Kuleszy, że w Cracovii wieża Babel, starzy Słowacy i tak dalej, i tak dalej. Ja jednak uważam, że trener Probierz mimo wszystko ma więcej zalet niż wad. I może mm, zacznijmy od tych zalet. Przede wszystkim w odróżnieniu od y, ustępującego ze stanowiska y, Fernando Santosa, myślę, że po prostu teraz dostajemy w końcu trenera z charakterem, który po prostu dużo ludzi oczekuje, że mm, jak to się mówi, że złapie te gwiazdeczki za twarz i wszystko będzie mm, fajnie grało. I właśnie myślę, że trener Probierz ze swoim twardym charakterem i twardymi zasadami, jakimi się charakteryzował w miejscach, w których pracował, jest idealnym właśnie człowiekiem, by to zrobić, by po prostu wprowadzić zasady twardej ręki, by to w końcu zaczęło funkcjonować. Choć pamiętajmy też, że Michał Probierz też oczywiście zmienił się jako człowiek przez te wszystkie lata po prowadzeniu Jagiellonii czy Cracovii, ale myślę, że jest to na tyle człowiek konkretny, że kiedy wprowadzi swoje zasady, No, mówiąc tak trochę kolokwialnie, nikt mu w tej kadrze nie podskoczy i myślę, że ty jesteś idealną po prostu osobą, by po prostu wejść do szatni, mm, zamknąć te wszystkie afery, te premiowe, niepremiowe i żeby w końcu sprawić, by piłkarze przynajmniej po, na boisku się lubili, bo powiedzmy sobie szczerze, poza boiskiem mogą się nawet nie cierpieć, ale na boisku mają być profesjonalistami i dawać z siebie wszystko, co najlepsze. Kolejną zaletą Michała Probierza jest to, że jednak przez jakiś tam czas, w odróżnieniu od Marka Papszuna, pracował w reprezentacji młodzieżowej. Marek Papszun, fakt, jest ym, bardzo dobrym trenerem, nie można mu tego odmówić. Przez siedem lat budował Raków Częstochowa od drugiej ligi do Ekstraklasy. Ale właśnie, tu się zatrzymajmy. Budowa drużyny przez Marka Papszuna trwała siedem lat, gdzie robił to, musiał to robić bardzo metodycznie, dobierać piłkarzy pod profil, który chciał grać Raków Częstochowa i pamiętajmy, jakie były częste odstrzeliwania, czy to ludzi z, ze sztabu, czy to wręcz tam wagony piłkarzy przyjeżdżały do Częstochowy i zaraz potem wyjeżdżały. A powiedzmy sobie szczerze, że tutaj nasza reprezentacja znalazła się w sytuacji, w której nie ma na czasu na jakieś metodyczne wprowadzanie nowych mm, zasad taktycznych. Tak naprawdę do dwumeczu z Wyspami Owczymi i Mołdawią mamy niecały miesiąc i myślę, że tutaj Michał Probierz jest o tyle lepszym kandydatem, że tak, zna młodzież, którą prowadził do niedawna, więc ma pełne rozeznanie w piłkarzach. Też nie ma jakichś, powiedzmy, skomplikowanych meandrów taktycznych. Myślę, że to po prostu na sam początek, po prostu dokończenie tych eliminacji to będzie po prostu prosta piłka, byle po prostu zwyciężać i jakimś cudem spróbować się dostać do, na Euro bezpośrednio, no a, po, a jeżeli to się nie uda, to zrobić to po prostu za pomocą meczów barażowych, które będą czekały nas w marcu przyszłego roku. Co jeszcze do zalet trenera Probierza, to wydaje mi się, że on mimo wszystko jednak umie wprowadzać młodych zawodników. No, choćby będę tutaj się opierał na przykładzie Jagiellonii. No, wprowadził choćby takich graczy jak Bartek Drągowski, Karol Świderski, Przemysław Frankowski, Jacek Góralski też był pomysłem Michała Probierza. Za Probierza też w Jagiellonii był Damian Szymański, więc To najdobitniej pokazuje, że Michał Probierz ma oko do młodych zawodników. Jeżeli sobie spojrzymy na kariery tych piłkarzy, to one były w sumie bardzo udane, bo praktycznie każdy gdzieś tam wyrwał się na zachód. Wiadomo, że to nie są piłkarze na pokroju Realu Madryt, F C Barcelony czy Manchesteru City, ale to też bardzo pokazuje, że jednak trener Michał Probierz ma oko do piłkarzy, choćby Krzysztof Piątek, którym pracował w Cracovii, też to dzięki pracy Probierza znalazł się najpierw w Genoi, czy potem miał swój złoty okres w A C Milan. No. No i oczywiście Michał Probierz też ma swoje sukcesy. No, zdobywał Puchar Polski, Super Puchar Polski, był też wicemistrzem Polski, był nawet raz o krok od zdobycia mistrzostwa, więc ja troszeczkę nie rozumiem takiej narracji, że Michał Probierz jest słabym trenerem, bo zobaczcie, on zawsze dostawał kluby biedne, on nigdy nie dostał klubu z topu, takich jak Legia Warszawa, Lech Poznań, on pracował w takich klubach jak Polonia Bytom, L K S Łódź, Lechia Gdańsk, Jagiellonia Białystok, Cracovia czy Wisła Kraków już na początku swoich czasów schyłkowych. I uważam, że gdyby Michał Probierz był naprawdę fatalnym trenerem, jakimś tam bardzo słabym, to nigdy nie osiągnąłby tych sukcesów. I tak, może Michał Probierz jest ym, niewygodny medialnie, ale uważam, że to jest jego też kolejna pozytywna cecha, że mm, skończy się na konferencjach gadaniem farmazonów i frazesów i po prostu Michał Probierz będzie mówił to, co myśli, będzie mówił tak, jak jest i myślę, że konferencje z udziałem trenera Probierza będą bardzo ciekawe. No też zaletą jest to, myślę, że to, co już wcześniej mówiłem, że jeżeli który, któryś piłkarz nie będzie chciał pracować tak, jak trener Probierz tego wymaga, to trener Probierz powie: misiu, tu są drzwi, powołam kogokolwiek innego, ty już mi tu nie jesteś potrzebny i ciebie więcej nie powołam. Więc myślę, że po prostu ta grupa, która jest teraz zakażona tym katarskim wirusem premiowym, jak to mówił Robert Lewandowski w wywiadzie dla Mateusza Święcickiego, będzie musiała po prostu się zewrzeć, wziąć się do roboty i w końcu zacząć grać na miarę swoich możliwości, bo powiedzmy sobie szczerze, no reprezentacja Polski na pewno ma większe możliwości niż ledwo wygrywać z Wyspami Owczymi i przegrywać w fatalnym stylu z reprezentacją Albanii. No ale żeby nie było, że to jest elaborat pochwalny na cześć Michała Probierza, to czas wspomnieć o wadach tegoż trenera, bo ma je jak każdy człowiek. No oczywiście no w Cracovii ta jego praca nie wyglądała zbyt różowo. Po prostu wydaje mi się, że trener Probierz dostał tam zbyt duże kompetencje, był trenerem, dyrektorem sportowym i prezesem i myślę, że wszystko wyglądało fajnie do czasu koronawirusa, kiedy zaczął negocjować obniżkę pensji, czy tam zamrożenie w czasie mm, epidemii COVID i sam przyznawał w wywiadzie, że to był jego duży błąd. No i cóż, no i to się potem zaczęło sypać. Oczywiście w Cracovii też było sprowadzanie obcokrajowców na potęgę, co mi się nie podobało, no, bo Michał Probierz pryncypia pracy swojej wcześniej miał zupełnie inaczej położone, coś się jednak w tej Cracovii pozmieniało i to nie wyglądało dobrze, no naprawdę. Tam trener Probierz się naprawdę pogubił, popełniał dużo błędów, których no, po nim naprawdę ciężko było się spodziewać, choć było widać wypalenie i tak jak mówię, no profesor Filipiak po prostu dał mu zbyt dużo kompetencji, co mi się wydaje odbiło się na jego pracy, bo gdyby zajął się tylko trenerką, to byłoby zupełnie inaczej. Teraz przejdziemy do stylu, choć ja uwielbiam te powiedzonko Michała Probierza, że chcesz styl, to idź do kiosku i kup sobie tygodnik Twój styl. No, choć powiedzmy sobie szczerze, że Michał Probierz nigdy nie grał jakiejś wyrafinowanej piłki nożnej, jakiejś tiki-taki, to po prostu miał być prosty środek na skrzydło, dośrodkowanie do dobrze zbudowanego napastnika, choćby takiego jak Kilian Sheridan i z tego miały padać bramki. I teraz wydaje mi się, że po prostu w sytuacji, jakiej się znaleźliśmy, właśnie nie ma co zbyt myśleć, patrzeć na styl. Trzeba po prostu te trzy mecze eliminacyjne, które zostały, wygrać i zobaczyć, co się wydarzy. Co jeszcze do mm, wad trenera Probierza, to na pewno był też ten epizod w Bruk-Bet Termalice Nieciecza, który trwał dwa czy trzy dni. Potem jednak się mm, panowie, dyrektor sportowy i po prostu trener Probierz nie dogadali się co do transferów i po prostu umowa została szybko rozwiązana. Tutaj no, no dziwne to było, ale już tutaj nie będę się wplątywał w meandry pracy trenera Probierza mm, aż tak głęboko, więc na koniec, tak jak mówię, no może wybór jest kontrowersyjny, ale ja uważam, że dobry, wielu ludziom się nie spodoba, ale stąd właśnie mój apel na koniec.
Dajemy szansę każdemu. Dawaliśmy szansę Fornalikowi, Nawałce, po którym też była jazda i beka. Był Brzęczek, był Sousa, był Michniewicz, był w końcu Fernando Santos, który naprawdę brał niebotyczne pieniądze, a tak naprawdę w Polsce po sobie nie zostawił kompletnie nic. Więc moja prośba, dajmy szansę i czas trenerowi Probierzowi, nie kręćmy beki jeszcze przed prezentacją, bo ja naprawdę, będąc kibicem Jagiellonii Białystok i widząc, jak trener Probierz pracował, to jest naprawdę pracocholik. Proszę was, dajmy szansę trenerowi Probierzowi, bo wiem, że może ta Cracovia, jak już mówiłem, nie wyglądała najlepiej, ale to, co robił w Jagiellonii przy tak słabej infrastrukturze jeszcze wtedy, przy tak niskim budżecie transferowym zrobić wicemistrzostwa, trzecie miejsce, Puchar Polski, Superpuchar, to była naprawdę wielka, wielka sprawa. Tak, wiem, powiecie zaraz, że trafiła się kompromitacja z Irtyszem Pawłodar, ale w tamtych czasach kompromitacje nie takim się zdarzały. Chyba rok wcześniej była Lewadia z Wisłą Kraków za Macieja Skorży, który był bardzo też um, ferowany jako selekcjoner, więc ja tylko proszę o szansę na Michała Probierza. Oczywiście, kiedy przyjdą już mecze, przyjdą wyniki, wtedy będziemy mogli po prostu wydawać swoje wyroki, ale zobaczmy, zobaczymy też, jakimi ludźmi otoczy się Michał Probierz, o tym dowiemy się na dzisiejszej konferencji. Jeżeli będą jakieś ciekawe smaczki na niej, to oczywiście dogram y, kolejny odcinek. A teraz proszę o łapki w górę, komentarze i pozostawienie subskrypcji dla dalszego rozwoju kanału. Informacja dnia. Michał Probierz selekcjonerem reprezentacji Polski do końca, przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na razie.